Dobra, jest się nad zalewem miejscowości Janów Lubelski. Tu taka wieża, z której można sobie tam, o jak widzicie, na linię przejechać się na drugą stronę. To jest część zalewu, a tam daleko za krzunami ciąg dalszy. Zaczynamy wyprawę. W lesie, jak widać, elegancko kosteczką wyłożone trakciki, chodniczki. Ośrodek wypoczynkowy. Wuchy na desce zasuwają. Dają radę. Ktoś musi wiosłować, niestety. Tutaj uprawia się plażing. Jest godzina która? siedemnasta dwadzieścia jeden. To już tak bardzo się nie uprawia tego plażingu. A tu, tu, tam, tam rzeczka. I ten właśnie ośrodek wypoczynkowy. Ośrodek można zaliczyć do opuszczonych. Widać tam normalnie nikt o to nie dba za bardzo. Wszystko liściami zasypane. Wejście jest otwarte. Można urbexik strzelić w wolnym czasie. No i tu brameczka jest otwarta. O! Ale i na urbexik się tu przyjechało niestety. Jest nazwa jego. Hotel, restauracja myśliwska. A nie, coś tam się dzieje. Jest ruch w interesie. Są rowerki. A tutaj idziemy dalej. Chodniczkiem. Grzecznie dookoła tej wody. A to taka zatoczka jest. I tam wypływa na zalew. Tam w oddali wodospad Niagara. To by można było przypuszczać, że będzie gdzieś rzeczka wyżej. Zobaczymy. W wyjściu na górę okazało się, że rzeczki nie ma, bo to druga część tego jeziora, zalewu. Woda płynie sobie pod spodem. I tak w sumie dookoła, obiekt zamknięty pod tym mostkiem. Także tego. No to nie wiem, co to jest, zamknięty obiekt, czy co to? O, proszę. Tam idziemy.
Tam było molo. Tu drugie. Dwa jachciki. Barówa, a na barówie taras widokowy na dachu. Idziemy. Oczywiście. Jest tu dużo obiektów opuszczonych. To kolejny. Aż się prosi o urbeksik. Tam eleganckie kwatery, spa. W oddali wyspa, a tam druga. A tam dalej jest ten mo mostek. No tak, mostek. Myślałem, że to jakaś tama, że rzeczka, a tu o. A tu o. Katamaran. Hamujta. No widzisz, jak ładnie wycyrklował. Ja ten pakował prosto w ten, prosto. Nie dałbym rady inaczej. Mhm. Tak. No i tam dalej do wypożyczenia kajaki, jakieś łódki, a i rowerki wodne tam są jeszcze. No dobra, idziemy dalej, bo się ściemnia. Tak jak jest ta wypożyczalnia, po schodeczkach. No, pływać nie można, a tym bardziej skakać. Może skakać można, ale nie na głowę. Przejdziemy się tędy. Szybko popłynął. Wieje dzisiaj, jak należy. No. I to jest ta właśnie wypożyczalnia tego oto sprzętu fajnego. Wędkarze.
Z Lublina. Aby dotknąć. Z Janowa.
Fajnie.
No tak.
Gdy, gdy na spotkaniu tutaj w Domu Kultury takim poplatkowym powiedziałem, że zabrałem głos i powiedziałem panią patronę
A tu po środku lasu, przy samym zalewie, mamy hotel Duo, spa i wszystkie atrakcje, czego by człowiek zamarzył. I chodniczkiem dookoła zalewu. Albo rowerkiem. Strumyk. I na drugą stronę. Idziemy prosto. Choinka na zimę już przygotowana. Tutaj domki wczasowe. Rzekłbym nawet, że raczej pod willę mnie to podchodzi. Hotel najwyraźniej, ale fajniutki.
Chyba się obleci dookoła ten zalew. Jak czasu wystarczy, to jeszcze do samego Janowa się zajrzy. Tam widać w oddali miasteczko. Lasy janowskie słyną z dobrego grzybobrania. Pamiętam za młodego, jak się jeździło, to wiadrami żeśmy wynosili grzybki. Czarna perła, czyli perła mocna w puszce. Żarcik. Jest tu trochę centymetrów do przejechania. I idziemy dookoła onego zalewu. Tutaj przed nami wysepka.
Drzwi są pozamykane.
Tu pod słoneczko się nagra. I rowerzysty. Pełno rowerzystów. Tam gdzieś daleko impreza trwa. <clears throat> Tam malutka plaża. Tu jest hotel. I całe jeziorko dookoła jest zaliczone. Daleko, to tą wieżę widać w oddali, to zjeżdża się po tej właśnie linie i dobija się do tego momentu, a później jakoś trzeba stąd zejść. Idziemy teraz tam. A stamtąd się szło. A tutaj mamy tablicę informacyjną. Pięć zalewów. Raz, dwa, trzy, a gdzie jest pięć? Nie wiem.
A tam jest fontanna. Place zabaw. Dzieciarnia ma co robić. Ogromny plac zabaw. A za nami z tyłu scena na imprezy. Dzieciarnia ma taką oto atrakcję. Płukanko po zalewie. Ach, placów zabaw, część dalsza. Tutaj jest płatny. Za wejście się płaci dzieciakowi i bawi się do woli. Aż mu się znudzi. A nie wiem, czy się znudzi. Tylko dać wody, pić i, i dalej, hajda. <clears throat> Kolejny.
A to cały schemat Zoom Natury, tak zwany. Gdzie to się znajduje? Legenda. Legenda głosi. Brama parku i tak dalej. Kasa, cyk, cyk, cyk i po kolei. I tędy żeśmy szli. Idąc przez Janów odkryłem kwiatomat. Czy są u was w mieście takie oto kwiatomaty? Zaraz zobaczymy, ile to kosztuje. A, zakupić bukiet. Albo nie, sprawdzić ceny. Czyli tak, dwójka oto kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Jedynka sto dwadzieścia złotych. Trójka, ja będę mówił, nie? Ja będę wam pokazywał. Trójka kosztuje sto czterdzieści złotych. Szóstka. Szóstka kosztuje sto czterdzieści złotych. Piątka sto osiemdziesiąt złotych. I tutaj czwórka sto, sto trzydzieści złotych. Także tego. A tutaj nowy dworzec. Nowy dworzec i fontanna. I zrobili taki plac. Fontanna w kształcie krzyżyka. Ale szkoda, że nie podświetlana.
Tutaj nowy dworzec, w oddali kościół. A tu w ogóle to jest takie centrum jakby. Tutaj taki fajniutki plac z kwiatami. No i dworzec trochę budowany. Stanowiska.
Ale to jak to zrobić? Nie ma za, nie ma za bardzo kogo się spytać, nie?
Czyli tak, z tej strony co samochody teraz wyjeżdżają, to jest stara droga na Rzeszów. A ten samochód co teraz pojechał w tamtą stronę, to on pojechał do Lublina w prawo. W lewo Rzeszów, w prawo Lublin. Tak. Dalej kościół. I tam jest centrum Janowa Lubelskiego, oczywiście. I przede wszystkim. <clears throat> Teraz przejdziemy na lewo, po światłach i zobaczymy, co się tam dzieje. Tam. Fontanna pokazała kolory. Tak to wygląda. No dobra. Nie ma co ściemniać, trzeba iść na drugą stronę. No i jest się na drugiej stronie. To tutaj mamy park do posiedzeń nocnych. Naprawdę nocnych, bo ciemno. Nie wiem, co będzie widać, gdyż jest ponieważ ciemno.